Cześć kochane rybki, tu Droga Duszy. Zapraszam Was na czytanie na styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Spotkamy się po nowym roku, dlatego wszystkiego dobrego w nowym roku Wam życzę. Mam nadzieję, że będzie lepszy niż poprzedni. <laughs> Szczerze w to wierzę. Słuchajcie, jest to czytanie ogólne, dlatego bierzcie do siebie to, co z Wami rezonuje, resztę zostawcie. Jak nie tym razem, to następnym. Dla chętnych możecie wpadać na mojego Instagrama, tam codziennie wstawiam kartę dnia. Kiedyś stawiałam więcej rzeczy, ciekawostek historycznych czy to prasówek, ale w tym okresie no, nie mam zbytnio czasu. Bardzo mam napięty plan <laughs> działania, także postaram się do tego wrócić. Ok, co macie w energii ogólnej? W energii ogólnej macie pazia kielichów. Wiara we wszystko, wiara we wszystko, wiara, że wszystko może się ziścić. Wiara w cuda, to jest też naiwność, to jest zmiana losu, Obr- obraca się koło losu na mm, waszą korzyść. Mm, no to jest wiara w cuda. To jest taka dziecięca energia, może, może to być też energia dziecka, tak? Mogą tu być sprawy z dziećmi bardzo mm, uwypuklone w tym miesiącu. Ale to jest to, że <clears throat> to jest energia tego, że wierzymy, że wszystko jest możliwe, wszystko może się ziścić, wszystko może się zdarzyć. E, taka młodzieńcza, e, mm, świeża energia, e, jakby niczym złym nie skalana wiara, że wszystko może pójść dobrze. I tu się obraca los na waszą stronę, rybki drogie. E, także bardzo fajna energia ogólna. Jeżeli było do tej pory ciężko, no to, przy, to koło fortuny się obraca na waszą korzyść, moi drodzy. Co od was odchodzi? Odchodzi dwie dwójki, takie jakiś wybór, to jest dwa kielichy i dwa miecze. No jakby z jednej strony odchodzi od was może umowy, może porozumienia, może jakieś zrywanie kontaktów, może to było dokonywanie wyboru, odcinanie się, zagłębianie się w siebie, to jest taki chłód. Ale z jednej strony jest chłód, a z drugiej strony jest ciepło, zobaczcie. Yy, więc yy, mi się wydaje, że z jednej strony było dokonywanie wyboru i dla niektórych będzie odchodzenie jakiejś często miłości, yy, jakiegoś uczucia, jakiegoś może związku, bo dwa kielichy to jest związek, to jest małżeństwo, może też rozpad. Yy, to jest dokonywanie właśnie wyboru, więc może już ktoś podejmie lub podjął, bo pamiętajcie, że w tarocie czas jest płynny, nie jest od pierwszego do pierwszego, także w większości, zresztą już mamy ten styczeń, bo czytania są trochę spóźnione. Może już to się dziać, dokonanie wyboru, pójście jedną ścieżką i może być zrezygnowanie właśnie z jakiejś miłości, z jakiegoś związku, ale może być wybieranie między też dwoma osobami. No skończy się to Odchodzą też jakieś porozumienia, umowy, dokonywanie wyboru może pomiędzy dwiema pracami. Może to być właśnie taki... Odchodzi ten chłód, ale i dla niektórych odchodzi to, to związek, jakieś ciepło, będzie coś nowego, obraca się to koło fortuny. Ja czuję, jakbyście wy byli właśnie w takim międzyczasie. W takim, ten styczeń jakby jest takim jeszcze nieokreślonym czasem, bo tu jakby dwie, dwie różne rzeczy się pokazują. Ale dla niektórych jest to dokonanie wyboru. Już nie będziecie dokonywać wyboru, odchodzi was, od was ta konieczność wybierania, ale jest to cały czas taki międzyczas. Co przychodzi? Trwanie przy swoim. Trwanie przy, swo- przy swoim to jest siódemka buław. Macie jakiś pomysł, jakąś ideę, za którą chcecie iść. Mimo wszystko, cokolwiek by się nie działo, wy za tą ideą idziecie, za tym pomysłem idziecie, za tą koncepcją. Jest to trwanie przy swoim, mimo że inni będą wam mówić, że tak nie rób, idź tą drogą, nie tędy, rób tak, a nie, nie tak. Wy będziecie trwać przy swoim, obstawać i walczyć o swoje ideały, dążyć do jakiegoś celu. Pojawił się tu jeszcze rycerz denarów, więc to będzie konsekwentne, konstruktywne parcie do przodu, do realizacji swoich działań, zamierzeń, czegokolwiek one by dotyczyły. Wy będziecie przejść do przodu, przejść do przodu, no iść do przodu. Rycerz denarów jest osobą nie tylko zasobną, majętną, jest też uparty, jest wytrwały, jest cierpliwy, więc dąży do osiągnięcia swojego celu, może małymi krokami, bo denary to jest bardzo powolna energia, ale sukcesywnie krok po kroku wdraża w życie swój plan i konsekwentnie się tego planu trzyma. Więc jeżeli coś robicie, no to będziecie robić to dalej i dalej będziecie dążyć konsekwentnie, twardo obstawać przy swoim i dążyć do mm, realizacji swoich celów. Dobra. E, co będzie Wam pomagać? Jaka energia będzie Wam pomagać? E, dwie buławy. No, dokonanie tego wyboru. Być może już y, to jest mądry wybór, którego macie się, macie, macie dokonać. No, dobrze by było, jakbyście dokonali tego wyboru. Tu od Was taki chłód odchodzi. Tu jest większe ciepło. Macie dwa, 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 a same dwójki. No jesteście w jakiejś sytuacji, w której nie dosyć, że jest ten międzyczas, ale musieliście dokonywać lub musicie dokonywać tego wyboru. A u Was jest taka blokada. Dobrze będzie, jeżeli będziecie mieli plan, bo przychodzą do Was to dążenie, Wy i tak będziecie dążyć do swojego celu, ale plan, koncepcję działania, wiecie, że w tym, co robicie, nie będziecie być może sami, to dla niektórych. I patrzycie, jak obejść tą blokadę, żeby pójść do przodu. To są pomysły, czy to na wyjazd, czy to na podróż, czy to na związek. To są koncepcje, które chcemy zrealizować. I dobrze, to są pomysły, to jest kreatywność, to jest twórczość, ale jeszcze jest Jakaś blokada i w sumie to coś Was stopuje. Ja myślę, że po prostu Wy jesteście nadal w jakimś, w tej sytuacji w międzyczasie. Tu jest wyrównywanie energii, to jest szóstka denarów, to jest sukces, wyrównywanie finansowe, to jest też filantropia, to jest pomoc. Więc być może jakaś energia będzie się u Was wyrównywać, to będzie dodawało Wam skrzydeł, możliwości planowania, e, różnych koncepcji, wizję przyszłości swojej, jeżeli układacie sobie jakąś przyszłość, jeżeli tu coś się rozpadło, e, jesteście w tym międzyczasie, może jeszcze nie ma rozejścia, rozstania, ale tu są być może jakieś plany. Czy to chodziłoby o pracę, czy o związek, cokolwiek, jesteście w takim moim zdaniem międzyczasie, kiedy dobrze będzie ułożyć sobie plan, bardzo będzie pomagać ta energia dwóch buław, dokonać mądrego wyboru. I to jest równowaga, będzie przychodziła ta stabilizacja, być może emocjonalnie też byliście trochę rozedrgani i będzie potrzebna ta właśnie ta równowaga, będzie przychodziła, będzie ta stabilizacja. Denary są bardzo ziemskie, bardzo trzymają się tego, co jest na ziemi. Dla niektórych może pomagać też przypływ gotówki, czyli wyrównanie, jeżeli chodzi o zasoby finansowe. Ok, co będzie Wam przeszkadzać, moje drogie rybki? Intelektualizm. <laughs> Będzie logika przeszkadzać. Taki jasny, przejrzysty umysł, zbyt logicznie, tak? Trochę tu potrzeba być może fantazji. Dlaczego? Bo tu macie dziewięć kielichów, to jest w tej talii to jest niedosyt. No czegoś Wam brakuje, zbyt logicznie, konstruktywnie, zasadniczo. To jest takie, as mieczy jest chłodny, to są myśli, to są wiadomości, to jest planowanie, to jest logika. Tu nie ma uczuć, a Wy macie jakiś niedosyt, macie, z czegoś jesteście zadowoleni, ale nie do końca, tak? Jeszcze Wam czegoś brakuje, dlatego jesteście w tym międzyczasie. I, i zbytnie rozmyślanie konstruktywne, takie na, chłodne, w jakiś sposób będzie Wam szkodziło. Bo Wy być może potrzebujecie trochę fantazji, tu w tej, tych buławach to jest kreatywność, twórczość, fantazja, takie ocieplenie, a Wy będziecie taki chłodny umysł konstruktywny, yy, bardzo, bardzo zimny. Dla niektórych no, miecze to są, as mieczy może oznaczać też rozstanie, ale widzę, że tu jest dużo, dużo, może kilka osób, które są właśnie w takim międzyczasie i teraz organizowania sobie, ułożenia planu, co robić dalej. Dobra, co do Was z zewnątrz będzie przychodziła? Jaka energia z zewnątrz? No blokady. No i jesteście jeszcze zablokowani, żeby w coś nowego, wy będziecie dążyć do tego czegoś. Będzie Wam się ym, los sprzyjał, ale jeszcze jesteście z zewnątrz w jakiś sposób blokowani. Wy stoicie na straży, sta-, straży swoich ideałów, swo-, swoich celów, ale jeszcze nie do końca widzicie tą ścieżkę, którą macie podążyć. Nie, nie ukształtowała się jakby. Nie wiecie, co wybrać. To jest też takie bycie, to fantazjowanie trochę, bycie z jednej strony z głową w chmurach, ale wy tu będziecie w logice. Więc moim zdaniem To nie widzicie, którą opcję, drogę, ścieżkę, która da Wam spełnienie, wybrać. I być może zamiast logicznie tu patrzeć, trzeba by było trochę uczuciami, bo tu jest logika, fakty, to co widzicie, to co Wam umysł podpowiada, a być może tu by trzeba trochę bardziej się, bo tu jest to są ta, ta blokada być może emocjonalna, trochę pokierować się uczuciem, włożyć w to więcej uczucia, wyrównać tę energię, żeby niezbyt logicznie, tylko właśnie pomagać będzie Wam to wyrównanie, czyli głowa, umysł i, pod, i, i serce, żeby współgrało, bo być może będzie tu mm, trzeba dokonać wyboru nie tylko logicznego, ale też co nam dyktują uczucia, intuicja, serce. Ok, co jest ukryte? Energia, wpływy ukryte. Yy, tu jest cesarz. Cesarz. Yy, być może osoba, osoba dojrzała, osoba, yy, która właśnie ma swoje cesarstwo, która yy, jest autorytetem, być może dla Was jest autorytetem. A może to być osoba autorytarna, może to być mężczyzna autorytarny, który mm, określa konkretnie swoje granice i nie pozwala ich naruszać. I tu jest cztery buławy, czyli współpraca. Być może wpływy ukryte będą, mm, y, będzie to współpraca z osobą, która jest cesarzem, która może to być ojciec, może to być brat, osoba starsza, e, osoba doświadczona, osoba, która ma swój majątek, e, ma swoje właśnie cesarstwo, którym zarządza. I będzie tu jakaś być może współpraca, bo czwórka buław to jest właśnie współpraca, to jest taniec, śpiew, radość, wesela, imprezy, spotkania ze znajomymi, z przyjaciółmi. I to jest, są też wyjazdy poza miasto, no żeby odetchnąć, oderwać się od, od trudów dnia codziennego. To jest też zakup działki lub sprzedaż. Takie dosyć lekka energia, to jest takie rozglądanie się też, bachanalia, bachanalia. Więc być może, jeżeli chodziłoby tu o, o pracę, będzie miał na waszą sytuację wpływ być może mężczyzna, rolę sobie za, za, zamieniajcie, e, który ma dużo do powiedzenia, który ma swój status, ma swój autorytet, ma swoje bogactwo i ma swoje cesarstwo i będzie mogła być nawiązana z taką osobą współpraca, co umożliwi jakby rozwój czy pójście dalej. Cztery buławy to są też wesela, to jest szczęśliwy dom, to jest radość. Być może ktoś z zewnątrz będzie miał wpływ na to, jak Wam będzie się układać w domu, że coś będzie szło do przodu, że pewne zgrzyty będą uspokojone i sytuacja jakby się ustabilizuje, ustatkuje. Dla niektórych będzie właśnie coś takiego. Co mamy dalej, moi drodzy? W nadziejach i obawach.
dziesięć kielichów. Macie nadzieję na te dziesięć kielichów, więc jeżeli jest tu taki międzyczas rozważania, coś odchodzi yy, i jesteście w tym stanie takiego, yy, jeszcze nie wiem co, wy macie nadzieję, że być może dla niektórych, że rodzina się utrzyma, bo to było dokona-, dokonywanie wyboru, albo wy dokonywaliście wyboru, czy zostać, czy nie. Yy, I to tak na, na chłodno, to był jakiś moment kryzysu. Yy, albo wy macie po prostu nadzieję, że, mm, że, że będzie tu szczęśliwa rodzina, radość, miłość, emocjonalne spełnienie, zadowolenie, bo była, był taki moment chłodu, dokonywania wyboru i takiego zawieszenia. Yy, no, trochę kierowania się też intuicją i, ale, ale miecze to są też logika, to jest wy-, dokonywanie wyboru na podstawie logiki. I być może niektórzy mają nadzieję, że właśnie, yy, no, ta rodzina będzie spełniona, radosna, zadowolona, yy, że wszystko, yy, co jest potrzebne do funkcjonowania, yy, no powiedzmy prawidłowej rodziny, będzie spełnione. I, ale tu jeszcze czegoś nie widać w tej karcie, słuchajcie, tu jeszcze czegoś nie widać, w, bo zauważcie, dziewczyna ma opaskę na oczach, tak? Ona jeszcze czegoś nie widzi. Także to są być może wasze nadzieje, ale obawą jest to, że nie wszystko widzicie, że nie znacie każdego szczegółu, że nie macie w pełni informacji, jak ta sprawa wygląda. Więc trzeba by tu się jeszcze więcej dowiedzieć. W rezultacie są, już Wam mówię, kochankowie. Kochankowie, moje drogie rybki, to jest podejmowanie decyzji. To jest też miłość, to jest romans. Ale to jest dokonywanie wyboru, podejmowanie decyzji. I wszędzie, tu macie, zobaczcie, dwie osoby, tu macie dwójkę, dwójkę, dwójkę. Jesteście w takim momencie, w którym będziecie musieli podjąć decyzję. Prędzej czy później ona będzie musiała być podjęta. To jest poszanowanie dwóch osób wzajemnie. To jest też y, miłość. I tu się pojawiła Królowa Kielichów, więc tu jest miłość. To jest osoba, Królowa Kielichów jest osobą e, wrażliwą, czułą, opiekuńczą, czasami histeryczną, żeby nie popadać w takie, taką energię mm, jakiejś histerii, zbytnich wybuchów emocjonalnych. To jest też kierowanie się uczuciami, kierowanie się sercem, kierowanie się miłością. Więc będzie konieczność dokonania, podjęcia decyzji bardziej, co robimy, w którą stronę chcemy iść, bo tu jest taka karta, stoję na rozdrożu i podejmuję decyzję, czy w prawo, czy w lewo. Yy, także wy no, jesteście tu w takim międzyczasie, ale tu jest zależne będzie też dużo od losu. Wy macie nadzieję na, na to, że będzie fajnie, będzie dobrze, ale bardzo dużo tu zależy od losu. Jest to taki moment właśnie międzyczasu, kiedy los będzie decydował i wy będziecie temu losowi musieli się poddać, bo i tak nie będziecie mieli na to wpływu. W jaki sposób pokieruje waszą drogą.
I być może tu będzie dlatego podejmowanie tej decyzji, dostaniecie być może informacje, dostaniecie przeczucia, dlatego macie kierować się nie logiką, tylko przeczuciami, uczuciami, intuicją, jaką drogę wybrać, bo wy i tak będziecie zmuszeni do podjęcia tej decyzji. Tak? Los was tak nakieruje, tak was popchnie, że będziecie jakąś decyzję musieli podjąć, czy to na temat związku, czy to na temat pracy, czegokolwiek. Myślę, że tu jest sprawa po prostu takiego cyklu życiowego. Więc dużo macie, ale rybki jesteście w waszej energii, kielichy, tu macie kielichy, yy, emocje, uczucia, no to jest wasza energia. Także myślę, że sobie z tą sprawą poradzicie. Ja mam dla Was jeszcze, moi drodzy, dwie karty z wyroczni. O, dwie, ale zobaczymy, co jeszcze tu na spodzie. Zanim zacznę z tymi kartami wyroczni, które Wam będę czytać, yy, to zobaczymy, co jest na spodzie wyroczni, yy, na spodzie yy, talii. Praca. Wasza własna ciężka praca, która będzie się opłacać, praca się opłaca. To może być też wzrastanie, słuchajcie, to jest, praca daje sukces, to jest własna, taka codzienna, może praca nad, nad sobą, bo to może być, to może być też taka wędrówka w głąb siebie. To jest szóstka mieczy, szóstka mieczy oznacza podróż, ale może to być podróż wewnętrzna, podróż po mojej, moim wnętrzu, gdzie wzrastam, dojrzewam, odcinam się, bo to jest takie odcięcie od komunikacji, odcinam się od wszystkiego i podróżuję do mojego wnętrza, ażeby wznieść się wyżej, a żeby przerobić pewne, pewne aspekty mojego życia, mojej osobowości, aktualnej chwili. I pojawia się, pojawia się król denarów, więc być może wy wzrośniecie z tej ósemki denarów do króla denarów przez tą podróż. Jest tu też cesarzowa, to już ostatnie co wam pokażę. E, więc być może jest jakaś kobieta, jeżeli, jeżeli to jest dla panów, która jest cesarzową i być może wy chcecie być też cesarzem, tak? Albo jest w sensie jej, jego, jej parą, jej parą dążycie, bo czujecie się jakby niżej, poniżej tej, tej kobiety. Ona jest dojrzała. To, to nie chodzi o to, że wiekiem musi być dojrzała. Jest kobietą dojrzałą, kobietą, która ma swoje cesarstwo właśnie, która ma swoje królestwo, ona w nim rządzi. To jest osoba płodna, kreatywna, twórcza. I wy jakbyście chcieli, panowie, dorównać tej pani. Jeżeli nie, no to jest jakaś kobieta, która jest dojrzała, która jest właśnie twórcza, bardzo zdecydowana, bo cesarzowa to jest kobieta, która rządzi, która rządzi swoim cesarstwem. To tak jak cesarz. Druga strona cesarza, tak? Druga połówka. Ona nie da sobie w kaszę dmuchać, jest piękna, twórcza, kreatywna, zadbana.
Ale ma swoje cesarstwo i ona rządzi. Wy byście chcieli stać na równi dla niektórych panów z tą cesarzową, dla innych jest osoba być może, która będzie w tle Was wspierać. Także moi drodzy, odkładam te karty i zobaczymy, co tam dla Was wyrocznie mają do powiedzenia. Pierwsza karta to jest łagodzenie, łagodność, czyli może jakieś sprawy będą się uspokajać. To też mówi nam karta szóstki denarów, żeby unormować tą, tą energię, żeby, żeby ustatkować, ustabilizować. Dobra, czytam Wam. Nastąpi zmiana losu i sytuacji, która może mieć duże znaczenie. Chociaż może się to wydawać trudne, w końcu wszystko będzie bardzo pozytywne. Wskazany jest określony punkt zwrotny, a Ty jesteś proszony o podjęcie bardziej aktywnego rozdania, a nie tylko o to, by wszystko wokół Ciebie ewoluowało. Nie zrażaj się żadnymi niepowodzeniami, ponieważ będą one związane z przypływami i odpływami. Zachowaj pozytywne nastawienie, bo jest wiele powodów do optymizmu. Szczęście, pozytywny wzrost i stały rozrost jest pewne. E, dobra, i co mamy jeszcze? Osa. Czasa osa. Czasami życie potrafi ukuć. Nie wszystko, co duch tworzy w naturze, jest łatwe do pokochania. Mm, ale kiedy patrzymy oczami ducha osy, zdajemy sobie sprawę, że chociaż czasami życie kłuje, istnieje cel bólu. Tak jak istnieje cel, miejsce dla osy w świecie przyrody. Osy powstrzymują populację owadów, wspierając wzrost roślin. A, trochę tego jest. Tak więc ukąszenie życia może zranić i możesz czuć się głęboko rozczarowany lub nawet urażony tym, że pojawiła się osa, ale wkrótce przekonacie się, że duch ma coś cudownego dla was i możecie dojść do wniosku, że ukąszenie doprowadziło do czegoś znacznie lepszego niż sobie wyobrażałeś. Być może za kulisami osa konspirowała z twoim duchem, aby upewnić się, że wyhodowałeś coś wartościowego dla siebie. Duch ma plan, a osa mm, odgrywa w nim swoją rolę. Czy kiedykolwiek spojrzałeś wstecz i cieszyłeś się, że twoje modlitwy nie zostały wysłuchane, ponieważ ścieżka, którą obrałeś, doprowadziła do czegoś znacznie lepszego? Osa to przypomnienie, aby zastanowić się nad y, tamtymi czasami, bo dzisiejsze użądlenie może boleć, ale czeka cię coś lepszego. Także słuchajcie, jeżeli coś u was się nie powiodło, tak jak zresztą tutaj widzicie, jest ten międzyczas i zastanawianie się, to może to miało jakiś cel, raczej na pewno, i czemuś to służyło.
Być może, a raczej na pewno wzrostowi waszemu, a żebyście się być może ocknęli, dlatego musiało zaboleć, żebyście mogli się rozwinąć, żebyście mogli pójść w górę i wzrosnąć. I jest tu, Wam się na pewno to nie podobało, jeżeli była taka sytuacja, bo pamiętajcie, to jest dla niektórych, i może były takie decyzje, może były już takie ruchy podejmowane, definitywne, ale pamiętajcie, że wszystko jest po coś, że nawet kiedy będą pewne zakończenia, to też jest po coś. Coś, w czymś musieliście wzrosnąć, albo wręcz przeciwnie, musieliście dostać pewnego, że tak powiem, kopa, żeby, żeby się obudzić, żeby otworzyć oczy, żeby wzrosnąć. No, nie jest to dla każdego przesłanie, ale czasami zauważcie sami, że jeżeli nie dostajemy takiego konkretnego kopniaka, to nic nie pójdzie do przodu. Dobra, to tyle, co mam dla Was, moje kochane rybki, na styczeń. Czytania roczne będę robiła, ogólne, będę robiła gdzieś w przyszłym tygodniu. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, to piszcie na maila, ale to też dopiero od przyszłego tygodnia, bo naprawdę jestem straszliwie zajęta i nie mogę nadążyć z wszystkim. Także tyle, co mam dla Was na dzisiaj. Buziaki i papa!